Zobaczmy, co my tu mamy do zrobienia. Co to było? Zabójca. A to świnia. Więcej ich jest.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
A i silni są.
Proszę, miejcie litość. Nikomu nie zrobiłam krzywdy.
Grubedo. A więc tak. Zaraz się tutaj zmienię jakąś misją. Ale najpierw muszę się z nimi rozprawić. Gdzie on się podział? Czyżby zniknęli? Tutaj są. Męczą tutaj ludzi.
Spuszczę ci głowę!
Czy się ponownie wczuć w rolę? Tutaj fistechu. Niestety krasnolud chyba didn't make it.
Hmm. Co by tu teraz zrobić? Aha. Idziemy tam.
Wąż Eskulapa. Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
Jest noc. Uczciwi ludzie już śpią, więc nie mam pojęcia, co robisz na ulicy.
Hmm. Jakiś losowy. Topielce.
Ach, cholernie mocny.
Mocny?
Nie twoja sprawa.
Nie moja. Dlaczego magister wyszedł na wolność?
Ten z salamandry ma możnych protektorów. Nie wolno zadzierać z potężniejszymi od siebie, Wiedźminie.
Mam brać przykład ze Straży Miejskiej i wypuszczać bandytów na wolność, gdy tylko usłyszę brzęk trzosu?
Nie pozwalaj sobie. Nadal jesteś pod obserwacją. Wszystko odbyło się legalnie, bo ktoś wpłacił kaucję.
Mhm.
Wiesz, kto jest tajemniczym dobroczyńcą?
Nie. Przelew przyszedł z krasnoludzkiego banku Vivaldich. Nie do namierzenia. I daj mi spokój, mogę się wpakować w kłopoty przez taką gadkę.
Mam kilka pytań.
Pytaj.
Wiesz coś o tym więźniu z Salamandry?
Nawet jeśli, to czemu miałbym ci mówić? Kapitan urwałby mi łeb.
Może dasz się jakoś przekonać.
Może biały proszek nam pomoże.
Mhm. Akurat mam. A, trzeba to zmienić.
<laughs> Nie pogardzę dobrym fistechem.
Powiesz mi coś o tym więźniu z Salamandry?
Kiedy... Ja prawie nic nie wiem.
Na zdrowie. Gdzie on w ogóle jest?
Tyle to mogę ci powiedzieć. Przenieśli go do szpitala Lebiody.
Dzięki. Powiedz coś więcej o tym paserze, któremu skonfiskowaliście wiedźmiński miecz.
O talarze? Wiesz, czasem to przychodzi. Jakoś trzeba żyć. Po prawdzie to całkiem nieźle się dogadujemy. Zanim wypuściliśmy magistra, rozmawiali z Vincentem na podwórcu.
Paser rozmawiał z Vincentem przed zejściem do kanałów. Podejrzany. To nie był zbieg okoliczności. Gdzie znajdę tego talara?
Zaznaczę ci na mapie. Tylko bez zabijania. Mamy z nim sztamę.
Powinieneś z tym skończyć.
Może, ale na pewno nie dzisiaj, Wiedźminie.
Bywaj.
Witam ponownie w moich przygodach.
Czuję, że mógłbym sam zatrzymać szarżę ciężkiej...
Ciekawe.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
Wszystkim, czym warto.
Hmm.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
No jasne.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą? Masz kontakty ze strażnikami. Byłbyś wartościową wtyczką dla Azara.
Żyjemy w kurewsko niebezpiecznych czasach. Potrzebuję opieki. Także przed salamandrą.
Ta, jasne.
Odpalam cieciom Vincenta kilka złociszy, a oni dbają, żeby nic złego mi się nie przytrafiło. Nie mam teraz czasu, bywaj.
Wierzę ci. Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy. Diabli nadali. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta. Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod misiem kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy. Jest kurwa niesamowity, prawdziwy chędożony magik.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy. Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie. Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
Skąd masz rzeczy Bern?
Jesteś kurew...
Gdzie go znajdę?
Znajdziesz go w Misiu Kudłaczu, ale nie wiem, czy będzie chciał z tobą gadać. Gość nazywa się Kolman.
Zajmujesz się też hazardem?
Jestem, kurwa, absolutnym mistrzem pokera. A co?
Zagramy?
Nie rozśmieszaj mnie, jesteś chędożonym amatorem. Poćwicz, zanim zaczniesz truć mi dupę.
Szpital Lebiody. Tu trafiają ofiary plagi Katriony. Jeszcze dwa etapy do końca. Stara Wyzima i piekło. Psia krew, ale jestem mroczny.
Przejścia nie ma!
Chcę wejść do szpitala.
W szpitalu są chorzy na zarazę. Nie będziesz mi tu choroby roznosił.
Bywaj.
Nie ma sensu wygrażać niebiosom.
Nie do uwierzenia.
Nie ma sensu wygrażać niebiosom.
Wydaje się, że nawet Wyzima ma swoją gorszą dzielnicę.
Cholera.
Spotkałeś swoją śmierć!
O, ja.